Cześć! Na co dzień pracuję przy tym stanowisku pracy i powiem Wam, że praca ta jest niezwykle komfortowa, natomiast jest to prawdą przez kilka godzin, bo po dłuższym czasie takiego siedzenia, kiedy zaczynam zmieniać swoje położenie trochę do tyłu, trochę do przodu, czuję, że po prostu no, bolą mnie plecy, bolą mnie nogi, robię się coraz bardziej zmęczony. A zależy mi na tym, żeby ten czas, który przeznaczam na pracę, wykorzystywać maksymalnie dobrze. I tu zwróciła się do mnie firma o nazwie FlexiSpot, która zaproponowała mi przetestowanie ich biurka. Biurka, które ma taką możliwość właśnie, że można je sobie w dowolnym momencie podnieść i popracować przy nim na stojąco. I to, co dzisiaj zrobimy, to zobaczymy, jakie funkcje takie biurko posiada i czy faktycznie będzie się przy nim pracowało dużo wygodniej niż przy tym biurku. No i trochę karkołomną rzecz musiałem zrobić, bo w tym moim małym pokoju właśnie tutaj teraz aparat stoi na biurku, a tym, które będziemy testowali, więc opowiem Wam o tym, jak taka praca wygląda i jakie cechy takie biurko posiada. Jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany też poprawą komfortu swojej pracy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście zostali do końca, bo na koniec opowiem Wam, gdzie takie biurko można dostać. To co? Zacznijmy od początku.
Biurko przyszło w dwóch kartonach, osobno blat, osobno stelaż. Wszystko bardzo rzetelnie podzielone. Miło, że dodali też takie narzędzia. Montaż nie zajął więcej niż dwadzieścia minut, pomagała mi Rozalka. Na koniec tylko podłączyłem elektronikę i gotowe.
W tego typu biurkach, czyli w biurkach stojących, niezwykle ważne jest to, żeby tak naprawdę Twoje stanowisko pracy było stabilne. No bo jeżeli na przykład właśnie tak jak ja popijasz sobie wodę, to fatalnym będzie sytuacja, w którym na przykład przez to, że zaczynasz coś pisać bardziej energicznie, odpisujesz na jakiegoś maila i wyrażasz swoją frustrację na przykład na klienta, ta woda rozleje Ci się na Twój komputer. Więc zrobimy sobie teraz taki test. Ja podniosę to biurko najwyżej jak tylko mogę i spróbuję bardzo dynamicznie pisać na klawiaturze. I zobaczymy, czy woda, która znajduje się właśnie w tej szklance, będzie mocno drgała. Jak widzisz, podczas takiego bardzo dynamicznego pisania, no trochę woda się kiwa, no tutaj fizyki nie oszukamy. Natomiast ryzyka wylania nie ma praktycznie absolutnie żadnego. Myślę, że jeżeli chodzi o wytrzymałość biurka, to jest ona bardzo, bardzo duża. Dzieje się tak też dlatego, że tu mamy dwa niezwykle mocne silniki. Zaraz zrobimy taki mały test i nie tylko mój wzrost poznacie, ale też wagę. Zobaczymy, czy tak w takim stanie relaksującym dam radę na tym biurku się podnieść do góry. Bo wiadomo, no biurko to nie tylko praca, to też relaks, prawda?
Przyznam, że trochę obawiałem się robić ten test, bo ważę trochę ponad sto kilo.
Biurko wytrzymuje sto sześćdziesiąt kilogramów. Jak widać, podniosło mnie bez problemu. Na co dzień korzystam z biurka, by pracować na stojąco. Przestrzeń, przy której pracowałem do tej pory, jest częścią zabudowy. Dopracowałem ją bardzo pod swoje potrzeby. Natomiast przyznam, że możliwość pracy na stojąco to absolutny game changer. Świetnie sprawdza się podczas spotkań. Polecam to absolutnie każdemu, kto pracuje zdecydowanie więcej w pozycji siedzącej.
Tutaj korzystam z notatek, bo to, co teraz chcę powiedzieć, jest niezwykle ważne, z tego względu, że FlexiSpot w zależności od tego, jaki model biurka wybierzecie, daje albo dziesięć, albo aż dwadzieścia lat gwarancji. Czyli tak naprawdę mimo tego, że te silniki dostały no, naprawdę mocny wycisk przed momentem, to wciąż mieszczę się w odpowiedniej wadze, bo ważę mniej niż sto sześćdziesiąt kilogramów i FlexiSpot na tego typu silniki, na tego typu biurko daje o dziesięć lat gwarancji na model E siedem Pro i dwadzieścia lat gwarancji na model, e, E dziewięć.
Tutaj tylko dodam, że to moje biurko to, to jest E siedem Pro. Jeżeli chciałbyś mieć takie samo biurko, to wszystkie linki do zakupu znajdziesz też w opisie.
I to, co jest też istotne, to zawsze macie sześćdziesiąt dni na zwrot. Czyli możecie wziąć takie biurko, przetestować, zobaczyć, jak Wam się z takim biurkiem pracuje i dopiero wtedy ostateczną decyzję podjąć. Ja mogę powiedzieć, że po miesiącu korzystania z tego biurka jestem super zadowolony. Jeszcze nie wiem, jak z tymi biurkami tutaj dwoma się pomieszczę w tym małym pokoju, ale coś muszę wykombinować. Jeżeli teraz miałbym zrezygnować z któregoś z tych biurek, to podejrzewam, że prędzej zrezygnowałbym z tego rozwiązania niż z tego od FlexiSpot. Więc cóż, cóż mogę dodać? Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie.